Cześć, witajcie. W tym odcinku poruszę temat, czego szkoła was nie nauczy. Nie jestem jakimś negatywnie zwolennikiem nastawienia na szkoły, bo uważam, że szkoły naprawdę są instytucją, które pomagają ludzi, pomagają młodzieży, pomagają młodzieży kształcić i po prostu wystawić na rynek pracy z pewnym doświadczeniem. Także nie uciekajcie ze szkoły, nie po prostu nie, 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 prze, nie przerywajcie nauki, że tak powiem, bo jednak to są edukacje, to są podstawy, które powinien każdy po prostu potrafić. Także po prostu no, szkołę jednak trzeba ukończyć i mieć to jakieś tam doświadczenie, mieć jakąś edukację. Yy, ale są pewne rzeczy, które szkoły was nie nauczą yy, i jesteście akurat w takiej sytuacji teraz, yy, że macie dojść do innych informacji w social media, których kiedyś nie było. Czyli możecie wygooglować, możecie zapytać chat G P T na pe-, pewne informacje. Yy, których szkoła was nie nauczy. Yy, szkoła was nie nauczy na przykład, jak zbudować kanał na LinkedIn, żeby ewentualnie nawiązać jakiś kontakt z jakimiś menadżerami korporacji czy jakichś innych firm, żeby po prostu dostać oferty pracy. Bo w momencie, kiedy kończycie szkołę, kończycie studia, jesteście juniorami, wchodzicie w widełki juniorów, którzy są tysiące na rynku. I teraz jak, jak się wybić, jak walczyć po prostu, no to są kolejne rzeczy. Czyli takie rzeczy na przykład powinny być w szkole, jak budować kanały na, na LinkedIn, jak po prostu zapytać kontakty z menadżerami, e, jak po prostu znaleźć te oferty pracy, których jeszcze nie ma na rynku przez LinkedIn. Także takie po prostu rzeczy. No, no nie nauczy was szkoła na przykład, jakie rachunki zapłacicie za mieszkanie, które będziecie samodzielnie wynajmowali. Przypuśćmy, chcecie wynajmować jakieś mieszkanie dwa trzy tysiące złotych, przypuśćmy w Warszawie, w fajnej jakiejś miejscowości, miejsc, jakiejś dzielnicy, jest wszystko cool, pięknie, ładnie. No ale minął miesiąc, dwa, dostajecie rachunki i patrzycie, kurczę, ja nie mogę tego pokryć, to są duże rachunki. Za prąd, za gaz, za to. No, te, to powinno wszystko być po prostu czarno na białym, ale nigdy nie jest. Nigdy tak nie jest, także to trzeba sobie samemu wyliczyć. Mieliście matematykę w szkole, wiecie jak liczyć, ale niestety szkoła wam nie powiedziała, że przypuśćmy za taki metraż mieszkania w takiej po prostu dzielnicy miejscowości trzeba zapłacić tyle i tyle, rachunki będą średnio takie i takie. Także w tym momencie to są akurat rzeczy, które naprawdę powinny być akurat też edukowane w szkole. No i przede wszystkim akurat takie tego typu rzeczy, że przypuśćmy dostaniecie pracę w korporacji, to czym akurat studiowaliście, czy w jakimś temacie w danej branży. Minął rok, dwa, trzy, macie wypalenie zawodowe, nie podoba wam się to, pracujecie po dwanaście godzin, nie lubicie swojej pracy, nie lubicie swojego szefa, no, no, no. I w tym momencie stoicie po prostu i co dalej zrobić?
Tego szkoła też wam nie powie, co dalej zrobić ewentualnie, jeżeli stwierdziłem jednak po mojej praktyce, po moim jednak zawodzie, że jednak tego nie lubię, chciałem coś zmienić, pieniądze są za małe, chciałem się bardziej dalej rozwijać. Jak to zrobić? Powiedzą ci, wróć na kolejne studia cztery pięć lat. To nie jest rozwiązanie. To nie jest rozwiązanie, żeby po prostu y, robić w ten sposób, tak że po prostu e, e, zawsze trzeba po prostu wiedzieć, bo jednak w życiu nie zawsze jest tak, jak planujemy i nie zawsze po prostu wychodzi tak, jak sobie napiszemy na kartce, rozpiszemy sobie wydatki, tego wszystko tutaj ładnie. Naprawdę tak nie jest. Jest dużo rozczarowań, jest dużo po prostu rzeczy, które po prostu wyskakują jednak, które trzeba po prostu opłacić, trzeba po prostu zrobić, także po prostu no w szkole powinien, moim zdaniem powinien być taki jeden miesiąc, jeden miesiąc końcowy, gdzie po prostu szkoły was po prostu nauczą, pokażą wam, jak to obliczać, jak podchodzić do pewnych sytuacji życiowych, żeby już po prostu móc się usamodzielnić. I powinniście zrobić to jak najszybciej, usamodzielnić się, to jest, to jest najlepsze akurat doświadczenie, to jest najlepsze po prostu, że tak powiem, życiowa szkoła. Także po prostu wynajmowanie mieszkania, usamodzielnienie się, robienie pewnych rzeczy, które są niezależne, wszystko jest od was i w tym momencie zobaczycie, jak czas ucieka, jak pieniądze uciekają, gdzie można po prostu zaoszczędzić, gdzie można wszystko po prostu ten, także to wszystko jest lekcjami. No niestety tego w szkole was nie nauczą. E, są rzeczy przydatne w szkole. E, z reguły tematy, wiadomo, no wszystkie takie programy czy procesy są trochę przedawnione, bo wszystko idzie tak szybko z czasem, technologia się tak rozwija. Mamy teraz czasy A I, które jest naprawdę, możemy po prostu tylko wpisać parę linijek tekstu i mamy robiony ładny design jakiegoś zdjęcia, imidżu czy coś. Nie musimy studiować, jak zostać graphic designerem, bo ten zawód już znika, ten zawód już po prostu zniknie w momencie akurat yy, za parę miesięcy już go nie będzie. Także to słuchajcie, to jest... Wszystko się zmienia, wszystko się zmienia po prostu, że yy, naprawdę po prostu wszystko idzie w tym kierunku akurat technologicznym, yy, A I, pomocy, także po prostu no to jest akurat też temat ciekawy do rozwoju, no ale zawsze będzie potrzebną, potrzebni ludzie, którzy są kreatywni, zawsze są po prostu potrzebni ludzie, którzy po prostu mają jakieś management skills, e, e, wiecie, takie zawody po prostu pozostaną, zawody, które będą po prostu no wypierane przez technologię czy coś, może będą inne, czasami trzeba po prostu odbijać prawo w lewo, e, ale widzicie, no niestety w szkole się tego nie dowiecie. E, nie dowiecie się na przykład, jak zostać influencerem, jak założyć kanał na YouTubie, na TikToku, jak, jak zwiększyć swoje zasięgi na TikToku. No powinno być na tych studia, moim zdaniem, yy, zorganizowane. No ale nawet jakby była jakaś taka tego typu szkoła, no mówię, są, no są szkoły te marketingowe, opisują pewne rzeczy. To wszystko zmienia się z miesiąca na miesiąc, także to wszystko musiało być odświeżane yy, i wszystko musiało być robione w praktyce.
Także po prostu jeżeli bym na przykład miał zapisać się na jakieś studia marketingowe, czy na jakąś szkołę marketingową, jak po prostu ewentualnie nauczyć się używania kanałów na TikToku, na Insta czy coś, to w czasie tych kursów, w czasie tego uczenia powin-, powinien nauczyciel pokazać, jak zbudować TikToka, który będzie miał takie i takie zasięgi w ciągu miesiąca, trzech miesięcy i robić to razem w kursie. Także po prostu no, e, wszystko powinno być praktycznie robione. Dużo teorii jest podawanych, dużo rzeczy, no ale w rzeczywistości, w, w realnym świecie akurat nie zawsze to działa tak samo i nie zawsze to działa parę lat później, czy to działało dzisiaj. Także po prostu e, no dużo rzeczy nie dowiecie się w szkole i, i co mniej więcej ja bym robił teraz akurat, jakbym był na przykład na studiach, jakbym był na szkole, znalazłbym sobie jakąś taką pasję, jakiś może taki ewentualnie kierunek, który by mnie interesował. Czyli interesuje was, przypuśćmy, nie wiem, na zakładanie jakichś social media, czy robienie jakichś, nie wiem, kursów dietetyka, czy ewentualnie kursów personalnego trenera na siłowni. Coś dodatkowego, co naprawdę mi się podoba, co mnie kręci, co mam jakąś pasję. Robił sobie jakiś kurs taki ala zaoczny czy coś, oprócz tego, że robię studia jeszcze. I później pod koniec zobaczył akurat, co mi w tym kierunku, w dwóch kierunkach wyjdzie, które mi się bardziej spodoba. Yy, bo w tym momencie no, zawsze macie dodatkowe akurat, tak powiem, skillsy, dodatkowe umiejętności. Yy, jedno, czego bym nie robił, to akurat pamiętajcie, jak skończycie szkołę, nie mówcie sobie, już nigdy więcej niczego się nie będę uczył, mam dosyć już uczenia się i szkoły. Bo to jest najgorsze, że po prostu osoby kończą edukację, rozwijanie się w wieku dwudziestu czterech lat i już nic nie chcą, czegoś nie chcą uczyć, ani rozwijać już później dalej, tylko jest zakładanie rodziny, praca, do którą się po prostu wyuczyłem w szkole i to jest już koniec. Także nie róbcie tego, bo to jest właśnie najgorsze zatrzymanie się w miejscu. Rozwój powinien być zawsze, w każdym wieku praktycznie. Powinniśmy się rozwijać co roku w jakimś innym kierunku, ale w kierunku, który nas interesuje, nie w kierunku, który na przykład nas pcha do czegoś. Coś na, na przykład nas pcha, yy, pcha nas na przykład w kierunku pieniędzy, czyli chcę być akurat, że tak powiem, ekspertem w I T, bo tam są pieniądze. Także na siłę uczycie się jakiegoś kierunku, yy, po to tylko, bo tam są pieniądze. Okej, tam są pieniądze teraz, ale za dwa trzy lata może ich tam nie być i co dalej? I w tym momencie będziecie pracowali w, yy, na stanowisku czy w branży, której nie lubicie, jeszcze będziecie zarabiali mniejsze pieniądze i już będzie całkowicie masakra. Także pamiętajcie, pieniądze moim zdaniem są w każdej branży, tylko zależy, co wykonujemy, jak wykonujemy to.
I słuchajcie, no wszędzie można po prostu zarobić i, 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 i naprawdę ludzie, którzy przypuśćmy, czy to rozwijają sobie social media, czy to są na przykład ekspertami, no, no, no personalny trener akurat, personalny trener, który, który się nie przejmuje swoimi klientami, który naprawdę odwala robotę tylko tak, żeby skasować za godzinę yy, i sam, który jeszcze ma lekki brzuszek, nie wygląda taki bardziej na fit, który nigdy nie osiągnął żadnego wyczynu fitnessowego, żadnego maratonu nie przebiegł, żadnych zawodów nie zakończył czy coś. On chce zarabiać dużo pieniędzy. No jak? Jak? Nie będzie miał tych ludzi, nie będzie miał tej kolejki do siebie, bo nie ma co udowodnić. Nie zrobił nic, nie osiągnął nic ciekawego w tym świecie fitness, sam się nie prezentuje dobrze też, to w tym momencie no jak? Także po prostu um, znam dużo akurat takich osób, akurat personalnych trenerów, którzy naprawdę osiągnęli pewne rzeczy i oni nie poszukują, nie, nie muszą szukać klientów. Klienci do nich przychodzą i oni kasują grubo i mają, mają po prostu ten ym, już swoją akurat klientelę opanowaną. Także tak jest w każdym zawodzie. Czy to jest tak samo dietetyk, dietetyk tak samo może po prostu bardziej rozwijać się na social media, robić sobie wywiady, chodzić sobie do jakiejś telewizji śniadaniowej. Także zawsze można w każdym kierunku dobrze zarobić. Także pamiętajcie, nie, nie szufladkujcie się po prostu w jednym, że tak powiem, terminie, w jednym akurat po prostu zawodzie, bo tutaj szkoła was wyuczyła w tym kierunku i w tym kierunku musicie zostać całe życie. To jest nieprawda i, i to powinno być po prostu tak samo uczone w szkole, że yy, w życiu zawsze są lotki, spadki, wzrosty i zawsze są jakieś wahania, także po prostu e, zawsze powinien być postęp, zawsze powinien być jakiś progres. Bo jak się mówię, nie rozwijacie, to się zwijacie. Czyli w tym momencie y, zawsze powinno się mniej więcej co roku, co dwa zmieniać pozycję pracy na wyższą. Mieć jakiś postęp, mieć jakiś progres i, i do swojego szefa powiedzieć, słuchaj, ja chcę się rozwijać. W kolejnych dwunastu miesiącach chciałbym zmienić pozycję na wyższą. Z czym się wiąże oczywiście większe zarobki, ale musi być rozwój, bo jeżeli stoimy na tej samej pozycji, na tej samej pozycji przez pięć, dziesięć, dwadzieścia lat i chcemy już gdzieś tam zmienić coś, to pracodawca patrzy, no dwadzieścia lat na tej samej pozycji byłaś, no to tutaj jakie doświadczenie chcesz inne dostać, co chcesz innego robić. To po prostu was już szufladkują na tę pozycję i już nie ma żadnej zmiany. A ten, kto chce się rozwijać, chce się uczyć, wzrasta. I naprawdę można pójść bardzo wysoko, bardzo szybko.
Tylko po prostu trzeba chcieć. Trzeba po prostu chcieć, trzeba po prostu dojść do tej rozmowy z pracodawcą, porozmawiać, czego wy chcecie. Nie zawsze trzeba się zwalniać od razu szybko, ja tego nie lubię i ten, tylko po prostu powiedzieć, że chcemy to i to i to i wtedy, jeżeli pracodawca coś zrobi fajnego, ok, Google zmieni wam coś, czy da jakiś wam po prostu y, y, program rozwoju, czy jakąś ścieżkę rozwojową, to fajnie. Także po prostu jak nie, to wtedy podejmijcie inne decyzje, ale, ale naprawdę, no to jest dużo rzeczy akurat, które szkoły powinny uczyć, powinny mieć te takie tematy, jak naprawdę jest w życiu. Yy, Nie sądzę, że dużo nauczycieli akurat też pracy zmieniało, zawody zmieniało, żeby uczyć to w tym kierunku. A powinno być, powinno być akurat, że po prostu nie bać się zmian, bo to jest zawsze, pamiętajcie, postęp. Zawsze jest postęp, zawsze jest doświadczenie i w wielu zawodach na przykład doświadczenia z innych branży są przydatne. Także skillsy są bardzo akurat przydatne w przyszłości na pewne zawody, także po prostu wszystko się łączy razem. Także słuchajcie, no, no polecam po prostu w tych tematach się rozwinąć. Wszystko możecie sobie wyklikać na, na YouTubie, zagooglować, zobaczyć. Dużo osób opisuje pewne rzeczy, jakbyście potrzebowali, jak założyć na przykład kanał na LinkedIn, żeby był super, czy jak podchodzić do tych. Te wszystkie informacje już teraz są na internecie. Kiedyś tego nie było. Kiedyś nie było takiego fajnego akurat, słuchajcie, yy, narzędzia, które mogliśmy się komunikować i mogliśmy znaleźć menadżera w danej firmie, w danej branży i napisać do niego wiadomość. Hej, właśnie ukończyłem studia i jestem tylko ciekaw, czy macie może w planach jakieś oferty pracy, bo wasza firma mnie interesuje. Nie miałem takiej możliwości i, i dlatego w tym momencie, słuchajcie, macie dużą przewagę, że po prostu nie bać się podchodzić do tych ludzi też, na LinkedIn być komunikatywnym, rozwijać się i patrzeć, co was interesuje, nie co was wypala zawodowo. Bo to, to nie jest dobra droga i to nie jest droga na, dłu- na długi akurat termin, że tak powiem. Słuchajcie, no dobra, no dziękuję za to oglądanie tego odcinka. Um, także w tym momencie jakbyście mieli jakieś pytania, chcielibyście może jakieś tematy, żebym rozwinął, czy coś bardziej więcej, piszcie po prostu pod tym wideo i w tym momencie postaram się odpowiedzieć, może zrobić jakiś kró- krótki materiał. Dzięki wielkie, do zobaczenia kolejnym razem.